Jak dobrze zacząć nowy rok, pozbywając się tego, czego nie chcemy do niego wnosić, czego nie chcemy do niego zabierać z poprzedniego roku. Jak to zrobić? Opowiem w tym odcinku podcastu Esencjalnie. Ja nazywam się Kinga, a to jest miejsce, w którym rozmawiamy sobie o minimalizmie, rozwoju osobistym i generalnie o tym, jak lepiej, radośniej i zdrowiej żyć. Jeśli temat dzisiejszego odcinka jest dla Ciebie interesujący, to zapraszam do wysłuchania. Tak jak powiedziałam we wstępie, jesteśmy w takim momencie roku, w którym wiele z nas jest zaaferowana przygotowaniami do świąt, przygotowaniami do Sylwestra, ale również zaczynamy już pomalutku myśleć o tych słynnych postanowieniach noworocznych, bo mamy jako ludzie coś takiego w sobie, że jeśli coś nam nie odpowiada, to chcemy to zmieniać, to chcemy to ulepszać, chcemy po prostu, żeby nasze życie było lepsze, żeby było bardziej zgodne z naszymi wartościami, z naszymi oczekiwaniami i z tym, jak chcemy generalnie, żeby wyglądało. I nowy rok jest zawsze takim fajnym momentem, żeby te zmiany wdrażać. Dla większości osób. Ja jestem zdania, że zasadniczo każdy moment jest dobry, żeby wdrażać nowe nawyki, żeby wdrażać jakieś nowe zmiany. Nie ma co czekać do nowego roku, do nowego miesiąca, czy też do poniedziałku. Jeśli chcemy coś zrobić dla siebie, warto jest to robić od razu, w tej chwili, tak żeby po prostu jak najszybciej móc widzieć efekty tej zmiany. Co nie zmienia jednak faktu, że nowy rok jest faktycznie takim momentem, kiedy czujemy się bardziej zmotywowane. Ja również czuję się bardziej zmotywowana, żeby zrobić sobie taki przegląd minionego roku, taki przegląd też nawyków, celów, tego, co udało mi się zrealizować, co nie udało mi się zrealizować, co chcę realizować, czego nie chcę realizować i oczywiście też moich motywacji. Tak, żeby jakoś tak sobie zaplanować kolejny rok. I tutaj też nie chodzi mi o to, żeby tak jakoś dokładnie trzymać się tego planu, bo uważam, że elastyczność w dzisiejszych czasach jest bardzo, bardzo ważna. Natomiast chodzi mi o to, żeby nakreślić sobie jakąś taką ogólną drogę do realizacji najważniejszych dla mnie wartości i też do realizacji najważniejszych dla mnie celów.
I tak jak wyruszamy w podróż, tak jak wyruszamy w drogę, nie możemy zabrać ze sobą zbyt ciężkiego bagażu, bo bardzo szybko się zmęczymy, bardzo szybko zrezygnujemy z dalszego podążania tą drogą, ponieważ będzie nam za ciężko, ponieważ energię, którą powinnyśmy przeznaczać na iście do przodu, na pokonywanie jakichś nowych wyzwań, które się pojawią po drodze, to my będziemy pożytkować na utrzymywanie tego bagażu, na utrzymywanie tego balastu, z którym wyruszyłyśmy. I oczywiście możemy sobie odejmować po drodze i wyrzucać pewne rzeczy, ale równie dobrym pomysłem jest wyruszenie w tą podróż, jaką metaforycznie może być nowy rok, z możliwie jak najmniejszym balastem, z możliwie jak najmniejszym obciążeniem, ponieważ jak mówi pewne przysłowie mądre, warto jest zrobić miejsce na nowe, zwłaszcza u progu nowego roku. Więc czego warto się pozbyć? Oczywiście ja tutaj podzielę sobie <laughs> znowu na sekcję dotyczącą rzeczy niematerialnych i sekcję dotyczącą rzeczy materialnych. I od tych materialnych zacznę, bo wydaje mi się, że generalnie łatwiej jest nam czasami pozbywać się tych materialnych rzeczy niż tych niematerialnych. Przede wszystkim warto jest przejrzeć swój dom, swoje mieszkanie pod kątem tego, co jest stare, zepsute i już do niczego się nie nadaje i kiedyś tam powiedziałyśmy sobie, że to naprawimy, ale tego nie zrobiłyśmy i cały czas ten przedmiot sobie leży taki stary, zepsuty i bezużyteczny. Tego warto się pozbyć. Warto się pozbyć ubrań, które już też do niczego się nie nadają, w których nie chodzimy, które są na nas za duże, za małe. Na temat ubrań nagrałam cały osobny odcinek, więc zapraszam do jego wysłuchania, jeśli ktoś jest zainteresowany, jak z tymi ubraniami postępować. Warto jest pozbyć się również na przykład, jeśli jeszcze macie jakichś starych magazynów, gazet, których nie czytacie i z którymi nic nie robicie. Tak samo warto jest przejrzeć jakieś faktury, rachunki i też jeśli one już zostały opłacone, można je na przykład, jeśli potrzebujecie mieć je cały czas, można je sobie zdigitalizować, a tą papierową wersję wyrzucić.
Również końcówka roku jest takim fajnym momentem na przejrzenie spiżarni i sprawdzenie, czy jedzenie, które tam jest zgromadzone, nadaje się cały czas do spożycia. I jeśli jest już długo po terminie, to również <laughs> warto się z nim pożegnać. Tak samo możemy przejść przez dodatki, przez buty, przez torebki, przez książki, przez kosmetyki. Również pamiętajmy o tym, że kosmetyki tracą termin ważności i warto jest także o tym pamiętać i mieć to na uwadze, że raz na jakiś czas warto te kosmetyki przejrzeć. I jeśli chodzi o te fizyczne rzeczy, to ja bym się tutaj skupiła na tym, żeby pożegnać się głównie z takimi rzeczami, które czujecie, że już nie współgrają, nie są współmierne z Waszą wizją siebie, z Waszą taką energetyką, z tym, kim chcecie być, albo z tą wersją Was, do której dążycie. I te rzeczy po prostu nie budują gdzieś tam waszego takiego wizerunku, jaki chciałybyście osiągać, tylko wręcz przeciwnie, gdzieś tak ciągną Was do przyszłości. Pamiętajmy, że my żyjemy w tu i teraz, robimy plany na przyszłość, a przeszłość już po prostu była i należy ją puścić dla naszego takiego po prostu dobrostanu psychicznego. Należy się oczywiście z nią pogodzić i przyznać, że okej, było jak było, ale teraz będzie tak, jak ja tego chcę i jest tak, jak ja tego chcę, ponieważ ja świadomie buduję tą moją teraźniejszość, no a co za tym idzie, również przyszłość. I powiedziawszy to, chciałabym przejść do tych niematerialnych rzeczy, ponieważ tutaj temat jest dużo bardziej skomplikowany, ponieważ o ile przynajmniej dla mnie przejście przez te rzeczy materialne już w tym momencie, jak kilka lat praktykuję sobie minimalizm, nie jest czymś trudnym. Ja nie przywiązuję się do rzeczy i w ogóle zupełnie zmieniłam swoje podejście do tego, co posiadam. O tym mówiłam w wielu odcinkach tutaj na kanale, w tej playliście o minimalizmie możecie znaleźć różne odcinki, jeśli Was to interesuje. Natomiast cały czas niektóre takie właśnie niematerialne rzeczy, jak na przykład przekonania, jak na przykład sposoby myślenia, jak jakieś utarte schematy, w których cały czas gdzieś tam mentalnie funkcjonuję, nadal są czymś, co jest dla mnie wyzwaniem, <laughs> żeby się tego pozbyć, albo żeby też od razu tak z automatu wchodzić na te nowe ścieżki.
właśnie myślenia. Więc czego warto się pozbyć w tym nowym roku? Przede wszystkim, jeśli macie taki nawyk porównywania się do innych, to jak najbardziej warto się jest go pozbyć. Ja nad tym pracowałam bardzo mocno. W tym momencie uważam, że już na 80% mam to pod kontrolą, ale są jednak czasami takie obszary życia, w których jeszcze cały czas się zdarza mi do kogoś porównywać, dlatego też uważam, że w 2023 roku będę nad tym dalej pracować i jak najbardziej chcę się pozbyć tego nawyku, co nie jest wcale takie łatwe, bo my jesteśmy kulturowo nauczeni, przyzwyczajeni, jakby wytresowani też przez szkołę do porównywania się do innych. Nawet tak, wiecie, kiedy dziecko przychodzi do domu z jakąś oceną, tak, to rodzice robią to oczywiście w dobrej wiedzy, w dobrej wierze i też z niewiedzy, ale pytają, a jak poszło innym. I to jest już takie właśnie kodowanie w nas, wkotwiczenie w nas tego porównywania siebie do innych, a nie porównywania siebie do siebie z wczoraj. I to jest bardzo istotne i uważam, że naprawdę ktoś, komu uda się całkowicie przestać porównywać do innych, osiągnie bardzo duży poziom takiego spokoju wewnętrznego. Więc jest to naprawdę w moim odczuciu gra warta świeczki. Kolejna rzecz, jaką warto zostawić ze sobą, rzecz niematerialna, to jest nadmierne zamartwianie się o przyszłość. I to jest też taki ogromny cel, który ja sobie stawiam na 2023 rok. Takie uwierzenie w to, że będzie dobrze, że jestem zaopiekowana przez wszechświat, przez jakąś wyższą energię. I po prostu dzieje się to, co ma się dziać i to, co się dzieje, jest możliwie najlepszą wersją zdarzeń, jaka może mi się przydarzyć. I nie ma sensu się zamartwiać, ponieważ zamartwiając się, znowuż wychodzimy z tu i teraz, zamartwiając się, przestajemy być osadzeni w chwili obecnej i wychodzimy gdzieś do przyszłości, ale nie po to, żeby ją kreować taką, jaką my chcemy, tylko żeby właśnie tworzyć jakieś takie negatywne wizje. Pamiętajmy, że jeśli my stworzymy jakieś negatywne wizje, to wizualizacja ma ogromną moc. Istnieje też coś takiego jak Efekt samospełniającej się przepowiedni, która trochę polega na tym, że jeśli my się skupiamy nad czymś, czego bardzo, bardzo nie chcemy, to i tak jednak skupiamy na tym bardzo dużą energię mentalną i jesteśmy w stanie sobie to zmaterializować, mimo tego, że bardzo tego nie chcemy. I naprawdę nie jest trudno doszukać się takich przykładów, czy to w naszym prywatnym życiu, czy to w życiu naszych znajomych. Więc to zamartwianie się, tworzenie w swojej głowie jakichś negatywnych scenariuszy, niepowodzeń, tego, co może nie wyjść, jest absolutnie też czymś, co warto zostawić za sobą w tym jeszcze starym roku. Kolejny podpunkt, który również uważam, że jeśli to macie u siebie, to warto się tego pozbyć, to jest życie życiem innych ludzi, a nie swoim życiem. Często jest tak, niektórzy to robią z czystej ciekawości, że żyją życiem innych ludzi. Inni to robią dlatego, że łatwiej jest żyć życiem kogoś innego niż swoim własnym. Jeszcze inni to też robią w dobrej wierze, bo chcą na przykład komuś pomóc i tak bardzo skupiają się na tej pomocy, że zapominają o sobie. Natomiast warto pamiętać, że z pustego i Salomon nie naleje, więc jeśli my nie damy sobie tej uwagi, której my potrzebujemy, no to też nie będziemy mieć tej uwagi, żeby dać ją innym ludziom. Więc to jest bardzo ważne, żeby w pierwszej kolejności skupić się na sobie, na swoim życiu, na swoich potrzebach i to nimi zacząć żyć. Więc warto się pozbyć takiego fokusu na innych ludzi i przełożyć go właśnie na siebie. Czego jeszcze warto się pozbyć? Narzekania, czyli poszukiwania tej negatywnej strony życia. To jest takie, dużo ludzi mówi, że to jest takie polskie, że my tutaj tak lubimy narzekać i mówi się wtedy, że to jest spowodowane tym, że mamy mało słońca. No być może coś w tym jest, bo faktycznie słońce jak na lekarstwo, zwłaszcza w miesiącach powiedzmy późno jesiennych i zimowych. Ale można sobie ten nawyk też wypracować. Ja się staram go bardzo wypracowywać, staram się skupiać na tych pozytywnych aspektach. Fajnym ćwiczeniem wspierającym właśnie tego typu fokusowanie uwagi, fokusowanie myśli jest prowadzenie dziennika wdzięczności. Jeśli jeszcze tego nie robicie, to zapraszam. Bardzo fajnie się to sprawdza. Ja na przyszły rok kupiłam nawet specjalny, dodatkowy drugi kalendarz, w którym właśnie będę zapisywać każdego dnia co najmniej 3 rzeczy, za które jestem wdzięczna.
I wcześniej prowadziłam taki właśnie dziennik w formie zeszytu, a teraz w tym roku chcę, żeby był on w formie kalendarza, tak żeby na każdy dzień była po prostu ta przestrzeń na zapisanie jakichś trzech elementów, za które jestem wdzięczna, ponieważ znowu to jest to samo, o czym mówiłam a propos tej samospełniającej się przepowiedni. Jeśli my się będziemy koncentrować na tym, co jest pozytywne w naszym życiu, to będziemy ćwiczyć swój mózg w tym, żeby on więcej pozytywnych aspektów naszej rzeczywistości dostrzegał. I kolejna rzecz, którą warto jest zostawić za sobą jeszcze w starym roku, to jest myślenie problemowe. Mówi się, że ludzie generalnie dzielą się na osoby, które myślą problemami i na osoby, które myślą rozwiązaniami. I jeśli myślisz rozwiązaniami, to w ogóle tutaj <laughs> ta sekcja Cię nie dotyczy. Ale jeśli myślisz właśnie problemami, jeśli szukasz tych problemów, to warto jest spróbować to zrobić w formie takiego ćwiczenia po prostu mentalnego, żeby zacząć szukać rozwiązań. Nawet jeśli one miałyby być na początku takie trochę, wiecie, kanciate, trudne do zrealizowania, to już samo zmotywowanie się do poszukania rozwiązania, do pomyślenia o jakimś wyzwaniu w kategoriach właśnie wyzwania, a nie problemu, w kategoriach czegoś do rozwiązania, a nie czegoś, nad czym mamy tutaj siedzieć i biadolić, już to może dać nowe światło i faktycznie może dać dużo takich fajnych, ciekawych wglądów. Kolejna rzecz, którą warto jest zostawić w starym roku, to jest na pewno skupianie się na tym, co negatywne, na tym, co generuje strach i jakieś takie smutne, niskie emocje. Media, zwłaszcza te media głównego nurtu, ale również wielu twórców internetowych skupia się w ostatnim roku, w ostatnich 2 latach, można by nawet powiedzieć, na straszeniu nas, że już tutaj nic w sklepach nie będzie, nie będzie prądu, nie będzie papieru toaletowego, będziemy siedzieć przy świeczce i ogrzewać się jej płomieniem, bo nie będzie też gazu i ogrzewania. Na razie póki co nic takiego się nie dzieje, mamy ciepło, sklepy są pełne, możemy sobie różne produkty kupować. Ja nie mówię tutaj o inflacji, tylko mówię o tym, że po prostu te takie przepowiednie złowróżbne nie bardzo się sprawdziły, tak? Wszystko jest. Natomiast osoby, które się bardzo na tym skupiły i żyły w tym strachu, zrobiły sobie dużą krzywdę, ponieważ wygenerowały sobie stres, podniosły sobie poziom hormonów stresu, takich jak chociażby kortyzol w krwiobiegu, które jest na ten temat mnóstwo badań, można je sobie bardzo łatwo, szybko wynaleźć w internecie. Te właśnie hormony stresu obniżają przede wszystkim nasz poziom odporności. Stąd też, jeśli nasza odporność spada, jesteśmy bardziej podatni na wszelkiego rodzaju choroby, przeziębienia. Ja często słyszę od wielu ludzi, że są właśnie przeziębione, chore, mają już czwarty raz grypę w tym roku, nie chorowały wcześniej nigdy i co się teraz dzieje? No właśnie dzieje się to, że ich układ immunologiczny, czyli ten odpornościowy, właśnie w ten sposób odpowiada na ten stres, w którym żyją, na ten stres, który niejako sobie trochę same na własne życzenie zafundowały, podążając za źródłami, które im te negatywne, niskowibracyjne newsy serwują codziennie. Są też badania, które pokazują, pisze o tym Zimbardo, że to jest taki amerykański psycholog, że właśnie jeśli my jesteśmy poddani nawet na bardzo silny stres, ale krótkotrwały, to jest on mniej szkodliwy dla naszego zdrowia niż długotrwały stres o niskim do umiarkowanego natężeniu. Czyli tak naprawdę to, w czym my żyjemy od 2020 roku, jest bardziej szkodliwe dla naszego zdrowia fizycznego, już nie wspominając o tym psychicznym, niż gdybyśmy byli poddani na jakiś bardzo silny bodziec stresowy, ale krótkotrwały. Więc też warto się nad tym zastanowić, kiedy będziemy na przykład otwierać po raz kolejny tą stronę internetową, z której wiemy, że tam krzyczą takie nagłówki, że jak tylko same te nagłówki widzimy, to już zaczynamy się bać, martwić, stresować i przeżywać różne historie. A moim zdaniem warto to zostawić w starym roku i w nowym roku naprawdę świadomie kreować sobie ten strumień informacji, który do nas dochodzi. A jeśli na przykład znajomi zaczną nam opowiadać jakieś takie smutne, smętne kawałki, to po prostu to ucinać, mówić, że nas to nie interesuje i przekierowywać temat rozmowy na coś, co jest bardziej pozytywne albo chociażby neutralne w swoim wydźwięku. I kolejna rzecz, którą warto zostawić za sobą w starym roku, to jest umniejszanie siebie. To jest właśnie połączone z tym porównywaniem się do innych, ale też umniejszanie siebie może być stosowane w takim kontekście porównywania siebie do siebie samej, nawet z przeszłości i mówienia sobie, że a kiedyś to dawałam radę to zrobić, ale teraz to już peseloza. Ostatnio jakieś takie nowe słowo sobie funkcjonuje wśród pewnej grupy moich znajomych. No i teraz już z racji na wiek to czy tamto. No, wiek wiekiem, ale tak naprawdę to my decydujemy, jak się czujemy i to my decydujemy też, na ile lat się czujemy i co nam wypada, a co nie wypada. Na szczęście już minęły te lata, w których i te czasy, w których normy społeczne decydowały, że na przykład kobieta w takim i takim wieku nie może już robić tego czy tamtego, albo powinna robić to czy tamto. My mamy to szczęście, że możemy robić to, na co mamy ochotę. Jest coraz więcej świadomych kobiet, które kreują właśnie swoje życie w zgodzie z tym, co czują, w zgodzie też z tym, co jest dla nich ważne. I warto jest to wykorzystać. Nasze babcie, nasze mamy nie miały takiej możliwości. Więc moim zdaniem warto jest, jeśli miałyśmy takie coś, że czegoś tam w naszym wieku nie wypada, warto jest już o tym zapomnieć i po prostu zacząć żyć i kreować takie życie, jakiego sobie życzymy. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie inspirujący. Napisz mi w komentarzu, co Ty zostawiasz w 2020 roku i 2022 roku i czego nie zabierasz ze sobą do 2023. Ja Ci życzę fantastycznej końcówki roku i wszystkiego, co najlepsze w nowym roku, samych wspaniałości i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Esencjalnie.